Już pora wstać, zostać w domu i flasha robić. Można się było tego spodziewać. Final Fantasy VII Remake okazuje się tylko czasowym ekskluzywem dla Epic Game Store. Wersja Intergrade posiada w plikach folder Steamworks, a na samym launcherze Valve znajdują się wzmianki o produkcji. Pozostaje tylko kwestia, czy wyłączność na rok, czy nieco mniej. Łatka sukcesu należy się Ready or Not, które zadebiutowało w Early Accessie zbierając bardzo pozytywne opinie, przyrównujące produkcję do SWOT 5. Średnia ocen, przytłaczająca, bo na poziomie 96%, a jednocześnie można było uświadczyć niemal 15 tysięcy graczy. Wszystko wskazuje na to, że mamy godnego następcę. Kolejne wieści ze świata cyberpunka, brak pościgów policyjnych to wynik nieprzeskakiwalnych ograniczeń technologicznych. Ograniczenia te przeskakują jednak moderzy, bowiem Nexus Guy przygotował cały system metra do gry. 19 stacji, brak ekranu władowania, nic tylko sięgać do społeczności. Dużo dzieje się wokół NFT w grach. Ubisoft, mimo głosów deweloperów i samych graczy, nie jest w stanie przekonać prezesa, aby ten porzucił pomysł. Yves Guillemot twierdzi, że ten odbiór jest tylko tymczasowy, jak miało to miejsce przy lootboxach, mikropłatnościach czy DLC. Kogoś tu przyćmił pieniądz, czy tylko mi się zdaje? Pamiętacie Baldur's Gate Dark Alliance na PS2, mimo planowanego portu, z którego wyrastały pierwsze bildy Wiedźmina, tytuł nie pojawił się na PC, aż do dziś odświeżona wersja zadebiutowała bez żadnej zapowiedzi na Steam Gog oraz Epic Game Store, co jest nie lada zaskoczeniem, ale patrząc po opiniach pozytywnym Maybe I'm foolish. Maybe I'm Wszyscy wiemy, ile mogą powstawać gry od BioWare, Dragon Age w Limbo i nowy Mass Effect gdzieś w oddali. Wiemy natomiast, że kolejna odsłona powstaje na technologii Unreal Engine 5. To dość dobre wieści, bowiem Andromeda niekoniecznie poradziła sobie z silnikiem Frostbite, no i Anthem czy Inkwizycja też. A jakbym tak sprzedał siebie jako NFT. Hmmm.